I wieżę Eiffla w Krakowie. Tutaj jestem koło takiej tablicy informacyjnej. Zaraz Wam tu przełączę i pokażę. Wow. Tu jest tablica i jesteśmy w tym punkcie czerwonym. Tak, tutaj. Będziemy teraz szli trochę tutaj dalej. I tutaj zwiedzimy, no mniej więcej gdzieś tutaj ten Saski Park. A potem przejdziemy tam, jeżeli deszcz nie będzie ulewny. O, i tutaj pójdziemy na wieżę Eiffla, zobaczycie. Ha. O, jest, jest Dorota. Cześć Dorota, cześć. Ja ci dałam tutaj funkcję, że jakby ktoś jakiś spamował, to możesz kogoś wyłączyć wtedy. Fajnie, że jesteś. Ja trochę za wcześnie zaczęłam, ale ja mam taką tendencję czasem. Pokażę wam, gdzie jestem. Tutaj jest w ogóle taki kościół tam w tle, przy Saskiej. I tutaj tu jest właśnie fajna mapka, na której, jak właśnie pokazywałam, tam jest punkcik czerwony i tam będziemy, no tu jesteśmy mniej więcej w tym punkcie czerwonym. Widzicie, jakie mam tu jeziora. Tu wszystko widać właśnie, te moje bagry, Płaszowski staw. A dzisiaj będziemy szli do Parku Saskiego i na wieżę Eiffla. No taką w sensie miniatu-, mini-, mini-, miniaturową, o, miniaturową. Pokazuję wam teraz mniej więcej, gdzie jesteśmy. Tu jest jeszcze taki punkt, yy, o, styk ulic. To będzie łatwo się potem rozeznać. Przewóz i Saska. Przewóz i Saska. Tak. Przepraszam, jeżeli słychać auta, no ale niestety yy, tak yy, nie, nic tutaj nie poradzimy na to, bo słychać auta, bo, bo są, bo jest taka droga tutaj. E, także zaraz będziemy przechodzić. Zobaczymy, które światła. Tak się jeszcze o, pokręcę, żeby było widać gdzie. O, tu trochę widać ten kościół. To są yy, sercanie to są tutaj. O, które światło się wcześniejsze. A, tam teraz przegapiłam tamto światło, to teraz muszę tutaj iść. O, tutaj widzę jakiś ma Marek. Witam. Witam, Marek. O, jest światło. Przechodzę. Ha, tam w tle Awitex, a w ogóle takie, takie fajne, widzicie, na, na ścianie namalowany taki pies. On reklamuje, poruszaj się jak zwierzę tier. To znaczy ja, ja nie dostałam tutaj za reklamę ich, ale a reklama jest fajna akurat, więc dlatego pokazuję.
I idziemy dzisiaj y, do Kieszonkowy Park Saski. A potem na wieżę Eiffla, bo ten jest, to jest taki właśnie no, miniaturowy, no nie? A po prostu tam myślę, że jakieś osiedle się dopominało i chciało, chciało ten park, żeby zrobiono. Tu jest trochę ulicy, więc no efekty są, ale staram się mikrofon trzymać blisko. O, sporo osób nawet jest. Witam wszystkich na Małym Płaszowie w Krakowie, jak ktoś jeszcze nie wie, bo ja jestem z Krakowa. I pokazuję wam różne parki. Dzisiaj idziemy do Park Saski. Zaczęliśmy od takiego skrzyżowania, żeby było łatwo namierzyć miejsce i tam była taka fajna mapa, to jak ktoś przyszedł później, to sobie potem zobaczy na mapę. W ogóle słuchajcie, u nas dzisiaj też pogoda taka jak wszędzie, że co jakiś czas leje i na szczęście, na szczęście w tej chwili jest spokój, ale ja mam dzisiaj gumiaki w ogóle. O, bo będę musiała pewnie w trawę wejść. No i w ogóle ta pogoda jest taka, że nie wiadomo, co się za chwilę zdarzy. Patrzę, ktoś tu przy... O, świat akwarystyki u Kamili. O, jak miło, dziewczyny. Dorotka, świat akwarystyki, Kamila i Marek tu jeszcze chłopak. A tak to widzę, że jest osób dwadzieścia, więc jest sporo, tylko nie wszyscy może piszą. Fajnie, że jesteście, super. Super. Gumiaczki super. Gumiaczki takie proste, ale kiedyś kupiłam, bo wiecie, ja chodzę na te różne wycieczki i tam zapowiadali gdzieś, że e, jak na tą drwinkę chodzę, to że tam może być e, po prostu bagienko. I rzeczywiście mi się kiedyś przydały, bo na tej drwince, jak żeśmy szukali żab, e, to chodziliśmy po takich terenach strasznie podmokłych i jednemu gościowi to e, podeszwy odpadły w ogóle. Więc ten, patrzcie, o tu się już zbliżamy. Tu są takie nawet, patrzcie, spora choinka. Yy, Tutaj jest trochę parking, ale zaraz zobaczycie ten park. O, tu tędy przejdę. On jest tak przy takich blokach położony. Ale podejrzewam, że teraz nie będzie tam za bardzo ludzi, bo yy, zresztą to nie jest tak znowu bardzo dużo ludzi tu nie ma nigdy, bo to nie jest jakiś taki park, wiecie, wypasiony duży, tylko to jest właśnie taki kameralny mały park dla osie- osiedlowych ludzi bardziej.
O, i tu jest takie wejście, no jedno z wejść. Tu jest tabliczka, yy, bo to jest tak, z budżetu obywatelskiego to robili. Yy, czyli tam się głosuje na różne projekty u nas w Krakowie, no i te, co wygrają, to mogą dostać dofinansowanie. Wartość projektu tu ma się, jaka kasiora, co to była? Projekt dzielnicowy. Saski Park Kieszonkowy. Zaczyna się tak, że fajne tutaj jest roślinka fajna. Dziękuję Wam za pomoc w komentarzach. O, bo to na live'ach czasem się przyda tam zerknąć. I tu jest taka fajna roślinka, ja sobie nawet patrzyłam. I to budleja jest podobno. Budleja i, i jakaś taka druga nazwa motyli krzew. Chyba, chyba w sensie, że motyle lubią ten krzew. I tego jest tutaj, słuchajcie, dość dużo. O, patrzcie, jakie to jest duże tutaj. Takie. Tam dalej jeszcze to też jest. Też jest to ta budleja tutaj. Ja w ogóle, słuchajcie, w tym parku byłam y, chyba na jesieni w zeszłym roku. Y, to jest taki park, o, o, od tej strony. Byłam, natomiast wtedy się dopiero rozkręcało wszystko. I wtedy jeszcze ta, ta zieleń nie była taka ładna. A teraz już co nieco jest. Bodela, o, Dorotka pisze budleja i motyli krzew. Potem wygoogluję. No właśnie, bo ja sobie sama specjalnie wyszukiwałam to, bo ze, na ze zdjęciu, bo już tu byłam wcześniej nie ileś razy i wyszukiwałam i tak mi, tak mi wyszły dane. Tutaj drzewo i one są często opisane, te drzewa, ale nie wiem, czy tutaj... Aha, jest. Lipa drobnolista, dwa tysiące dziewiętnasty yy, posadzona, a to już jakoś dawno nawet. To pewnie, to ja nawet nie wiem, że tak dawno. Chyba się wydawało, że później to robili, ale... A tutaj dwa tysiące dwudziesty trzeci. A to może jakieś jedno drzewko wcześniej posadzili. A tutaj jest też drobnolistna. Ran, rancho, rancho, rancho. O. No i tu jest takie, wiecie, yy, u nas powstaje trochę takich parków kieszonkowych. Yy, o, jak się cieszę, że nie leje, słuchajcie, teraz muszę korzystać z tego czasu. Powstaje trochę takich parków, czyli one są po prostu, wiecie, yy, że nie specjalnie się wyjeżdża gdzieś tutaj, tylko jak ludzie mieszkają w pobliżu. Ja mieszkam, yy, no stosunkowo, powiedzmy niedaleko, no nie chcę mówić konkretnie gdzie, ale, ale stosunkowo mam blisko tutaj. I o, jeszcze tam są takie fajne trawy. No i to są takie właśnie dla ludzi okolicznych, żeby sobie mogli też skorzystać. Ale bardzo ładnie to jest zrobione. I już ta, ta zieleń rzeczywiście, patrzcie, takie trawy, to są jakieś specjalne, ale już nie sprawdzałam ich nazw. Tu takie krzewy mniejsze. No i ławki są takie, no też jak widzicie, takie z jakiegoś, no, no zaprojektowane specjalnie, nie? To tak jakoś, no to jakaś nawet jakiś znaczek, jakiś za, zano.
O, tu jest piękne drzewo. No dobrze, że sobie wzięłam te gumiaki, bo dopiero co padało. To jest chyba platan. Zaraz zobaczę, czy tu napisali. Tak, platan. Platan klonolistny. No, platany są piękne, kojarzycie te drzewa pewnie, nie? A on jest jeszcze młodziutki, to jeszcze nie widać tak tej kory, bo ona taka jest potem, że to na tej korze takie są barwy jakieś różne, tak jak pamiętam. I tak, o, no młodziutki, no ale, no nie wiem ile on może mieć lat. No ale jeszcze ho, ho pożyje. O, Tomek. E... Nie wiem, Tomek, bo to nie na temat piszesz chyba trochę. Marek, G M O, trująca zieleń. No nie wiem, nie wiem o co chodzi, trująca zieleń. Dlaczego trująca zieleń? Tutaj myślę, że generalnie fajnie, że to projektują. No tu jak widzicie, to jest dość blisko takiej drogi, natomiast mm, trochę jest tych nasadzeń jest tutaj, widzicie, dość sporo. Yy, więc yy, dziękuję, dziękuję za pomoc adminom. Yy, no i te trawy są różne. Te drzewa, no właśnie, że te drzewa, ja myślę, i krzewy jeszcze urosną i wtedy będzie, yy, wiecie, bardziej wyciszone. O, patrzcie się, te kwitną. To jest chyba jeżówka, o. Wyrosła. I tu. Jeżówka chyba echinacea inaczej, tak z tego co kojarzę. Ten kwiat. No i tutaj wam jeszcze pokazałam. Tu są w ogóle takie, wiecie, leżaczki do tego, ale do leżenia, nie? Ale one są obrotowe jeszcze. Ja się tu kiedyś tak kręciłam, co można tak siąść, bo one teraz są trochę mokre, ale też jest fajne. Można się tak zakręcić, nie? Są takie tutaj. No i tu jest taka ścieżka zrobiona. E, tak, o, Dorotka pisze, że dobrze, że ta, takich parków coraz więcej. Tak, u nas jest właśnie, coraz więcej się robi takich, takich, wiecie, drobnych parków. No i wtedy też oczywiście nie postawią tutaj jakiegoś klonkra następnego, jakiegoś betonu, nie? E, tylko to miejsce już jest zajęte na, na wypoczynek, nie? No i tu jest taka altanka, czy jak to nazwać, chyba tak, po której już po ściankach zaczynają y, zielone, tutaj widzicie, nie wiem dokładnie co to za gatunek, ale już rosnąć. Jak, jak to obrośnie całe, to będzie normalnie miodzio. I tutaj jak widzicie, jest w ogóle takie miejsce, że sobie można, że się można umówić w jakiejś grupie, nie? I coś tam sobie obgadać, jakąś sprawę. Tam na końcu jest huśtawka, to wam potem pokażę z bliska. Ale tutaj jest jeszcze fajna rzecz, nie wiem, czy w waszych miastach też takie są. To są takie budki, gdzie można zostawić książki. Tu klucze leżą od jakiegoś czasu, ja już pisałam, że tu klucze leżą. Nie wiem, ktoś zgubił klucze i tylko ja nie wiem, gdzie one leżały wcześniej. I tu można zostawić książki albo sobie wziąć. Ja też czasem też brałam coś.
Tak brałam, a potem na przykład oddałam. No i tu różne są książki, gdy komu się tam akurat już nie chciało czytać ich dalej, czy ja nie wiem, no. Ale takie też, patrzcie, Pan Wołodyjowski, jak ktoś ma te potop, potop. Także takie też, które no młodzież musi przetrawić. Chociaż ja już nie pamiętam, nie chcę narzekać, nie? Ale już wieki temu to. Co tu jeszcze mają? Nie wiem, co tutaj. Jakieś gazety. Ja to jakąś o kosmosie kiedyś znalazłam gazetę, albo dla dzieci też czasem różne rzeczy tu wrzucają. No i to jest tak, o, zamknięte, więc to się nie, nie niszczy, więc spoczko. Dorotka pisze, że u nas też są książki, ale nie sprawdzałam jakie. Piotr, co to jest? Jesteśmy, Piotr, w, w Kieszonkowym Parku Saskim w Krakowie. I ja mam generalnie kanał przyrodniczy, ale też chodzę po różnych takich właśnie parkach, żeby wam pokazać w Krakowie różne miejsca. Ale jeszcze pójdziemy na wieżę Eiffla dzisiaj, słuchajcie, to, to, to tak dodatkowo, bo ponieważ park jest mały, to stwierdziłam, że połączę te rzeczy. Ale jeszcze jest, o, ta huśtawka ma takie resory jakieś, jak to tak to nazwać, takie te. Nawet jest, patrzę, czy jest sucha. Jest nawet sucha, to mogę nawet, nawet się mogę pobujać. O, widzicie, się bujam. To się pokażę, jak się bujam. <laughs> Cześć. Uśmiecham się do was. Uśmiecham się do was. A ja się tu lubię czasem pobujać. Więc ta huśtawka jest fajna bardzo. Można się bujać, a w ogóle ona jest taka... O, ona jest spora w ogóle. Czy to się tak da pokazać, no nie? Ale ona jest dość szeroka i tu się zmieści raz... No ja myślę, że z pięć osób by się tu zmieściło nawet. Także jest to takie sympatyczne miejsce. O, kwitnie to coś. No to jak ktoś tak zobaczy z bliska, to może potem się uda odnaleźć, co to jest. O, hej Aga. Patrzę, Dorotka co pisze. Hej Aga, bardzo lubię twój, twój głos i styl mówienia. O, Husiu. <laughs> Ja, dziękuję. Husiu, a Husiu, wiesz co, Husiu, ja cię, Husiu rzeczywiście, wiesz co, Husiu, Husiu to chyba, Husiu, Husiu, mój dzidziusiu, ja to chyba jeszcze, słuchaj, z dzieciństwa takie słownictwo. <laughs> No, takie śmieszne słowa, no racja, śmieszne. Dobra, to teraz przejdziemy, yy, tak, przejdę tak bokiem, żeby obejść ten park do końca już yy, i będziemy szli, słuchajcie, na wieżę Eiffla, bo normalnie w Krakowie, yy, no właśnie chyba my się za mało chwalimy, ale my mamy wieżę Eiffla w Krakowie, to normalnie w Paryżu oni normalnie chyba naszą kopię zrobili, to teraz oczywiście z, z przymrużeniem oka mówię. No ale zaraz zobaczycie krakowską, yy, znaczy no chwilkę musimy tam dojść, ale to nie jest tak daleko. Tu jeszcze wam pokazuję te wszystkie kwiaty.
Bo tak jak mówię, jak sobie porównacie z filmem poprzednim, to tam jeszcze było zupełnie, dopiero to wszystko organizowali. Jakoś film w zeszłym roku robiłam. No też pewnie tak, taka sama nazwa, jakoś jak się pisze Saski Park Kieszonkowy, to on wyskoczy i wtedy jeszcze było, co to jest też lipa, o. Wtedy jeszcze było, no, no, no prawie nic, no nie, no drzewa były, ale chyba tak, jeszcze to jesienią to wszystko takie jeszcze nie było wyrośnięte, no. Więc tu się fajnie, wiecie, co to pachnie chyba. Jakaś pszczoła uciekła teraz. Kurczę, pachnie to, wiecie? No nie mogę wam zapachu pokazać, przykro mi jest bardzo, ale, ale normalnie fajnie, to jest fajne to takie. O, no i takie kwiaty. O, jakiś motyl tam właśnie zwiewał, no ale niestety nie złapię go. Aha, tu jest jeszcze taka tabliczka. Elo, elo, siema. Franek, cześć Franek. My tutaj po parku chodzimy, ale zaraz pójdziemy na wieżę Eiffla. Krakowską. O, tu jest jeszcze taka tablica. Yy, mieszkańcu turystu. Mieszkańcu, mieszkańcu turysto. Witaj w Saskim Parku Kieszonkowym. Miejscu, które powstało dzięki zaangażowaniu i determinacji okolicznych mieszkańców. Miejscu, gdzie możesz odpocząć, oddać się lekturze, no bo jest ta półeczka z tymi książkami, skorzystać z ogólnodostępnej księgo, książkodzielni, tak to się nazywa, i zrelaksować się. Doceń, uszanuj piękno tej niedużej, ale wartościowej przestrzeni. Zapraszamy, rozgość się. Takie piękne powitanie, słuchajcie. I tu jeszcze jakieś też kwiatuszki piękne. Nie wiem, czy to pachnie. A nie wiem, czy to pachnie, nie czuję za dobrze, ale coś chyba tak. O, tu jeszcze jakiś trzmielek jest, ale nie wiem, czy się uda go złapać w kadr. Ech. O, tu jest bliżej gdzieś jakiś trzmielek. O, ten może będzie widać, że się rusza trochę trzmielek. Tylko z bliska to już mi tak nie bardzo... O, tu jest tych trzmieli więcej. O, myślę, że wam wyjdą. No tu ja... O, jaki piękny trzmielor. Trzmielor, super. Marek. Żelazo rdzewieje. <laughs> Ile kasy na, far na farbę wieży. <laughs> A zobaczycie zaraz tą wieżę. Yy, ona jest z jakiegoś materiału. No pokażę wam też z bliska. Yy, bo ona jest koło takiego sklepu yy, spawalniczego. Yy, ona nie rdzewieje. To jest jakiś, no nie wiem, no bo to zależy, z czego się robi, no nie? I czy jest chyba, yy, nie wiem, czy zaimpregnowane, czy co tam w sensie yy, jakoś to przystosowane. Wieża jest taka ciekawa, no. A myślę, że zresztą nie znacie, bo jakoś tak nie, nie mówi się o tej wieży za bardzo. Bo w Krakowie ma dużo innych rzeczy ciekawych, no nie, więc o, o wieży Eiffla w Krakowie nie, nie mówi się. A to zobaczycie zaraz. Muszę tu dojść do skrzyżowania, a potem przejść raz, dwa, dwa razy przejść przez ulicę na skrzyżowanie i w prawo.
O, brawo. Co tu jest? We Francji rdzewieje. We Francji, tak? Marek rdzewieje. Mówi, że rdzewieje. Barbara, cześć, cześć. Don. Hej, ho, hej. Brawo, Agnieszka. O, jak miło. Dzięki. Słuchajcie, mamy szczęście, że nie leje. Znaczy ja na wszelki wypadek wzięłam parasol, ale dzisiaj to jest taka pogoda, a potem jeszcze w ogóle ma być yy, jakoś dziwnie, więc też uważajcie, bo chyba w całej Polsce jest taka specyficzna pogoda. Tu jest w ogóle dużo takiej zieleni po lewej, bo tam są ogródki działkowe też w tych terenach. O, tu muszę trochę na lewo, żeby ludzi tutaj nie kręcić, bo tu ktoś przejeżdża. O, dobra. No i tu jest trochę tak dzikawo, jak widzicie, jak tu idę, ale tam są ogródki. Tu są nawet jakieś wejścia do tych ogródków, nie wiem, czy tędy się da wejść. No, ale tak, bo mijamy po drodze. Zaraz tu przejdę sobie tędy. No, tu jesteśmy blisko drogi, to przepraszam was za hałas, ale niestety y, tak to bywa w Krakowie, że po prostu <laughs> mamy dużo samochodów, coś za coś. Ale nie musieliśmy czekać na światłach nawet. O, tu sobie zejdę tak, żeby nie kręcić. I to jest skrzyżowanie Stoczniowców z Nowohucką, jakby ktoś ewentualnie kiedyś się tu wybierał. Stoczniowców z Nowohucką. Tutaj jest następne przejście. Dzień dobry. Scyzoryk, scyzoryk, tak na mnie wołają. O, kojarzę taką piosenkę z dawnych czasów. O, scyzoryk mówię, bo tu mi się ktoś wpisał. O, tu jeszcze Arek. Arek serduszko, dzięki. Dzięki, dzięki chłopaku. O. Aha, nie wiesz, czy możesz mówić po imieniu. No Agnieszka jestem, ja jestem Agnieszka. A ty możesz, w sensie, jak już masz napisany scyzoryk, no to mówię do ciebie scyzoryk. Ech. Przechodzimy, słuchajcie. No i ciekawa jestem, czy wam się spodoba nasza wieża Eiffla. Tu muszę trochę, może w dół, bo ludzie są, żeby twarzy nie, nie kręcić. Dobra, o tak. A, tak, i to już prosto tą drogą i blisko będzie. Mm. Dałeś mi suba, no to super. Grzegorz, okej. Dziękuję adminom.
Tutaj mamy, jeszcze widzicie też, w Krakowie jest sporo tych dla rowerów ścieżek w ogóle, tak jak widzicie, tutaj jest po prawej dla rowerów, po, po lewej dla ludzi. Mm. Jest całkiem dobrze, jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe w Krakowie. Korzystam dużo. Dzisiaj akurat jestem, jak widzicie, nie brałam kasku, bo często mam ten kask na głowie, ale dzisiaj nie mam, bo, bo z buta poszłam, bo, bo nie miałam tak daleko. Kurczę, jakieś, jakieś sygnały słyszę, nie wiem, czy policja, czy zaraz się okaże zresztą. Ambulans chyba. O matko. Nie wiem, co się zadziało. Nie wiem, co się zadziało, no ale czasem bywa, że coś się dzieje. Mam nadzieję, że niepoważne jakieś rzeczy. O, słuchajcie, może już nawet widzicie. Tutaj jest ten spaw, Centrum Techniki, Narzędzia, spaw, spawalnictwo. No i tu jest nasza wieża Eiffla, nie wiem, czy już ją widzicie. Patrzę, osób trzynaście teraz jest. Kraków jest piękny, Scyzoryk, tak. Też tak myślę. Grzegorz Scyzoryk. No i słuchajcie, to jest wieża Eiffla. Nasza krakowska, patrzcie się. Haha. No, dzięki. Dorotka, dziękuję za wieżę, za Park Saski i za wieżę. Normalnie tak to wygląda. Pokażę wam to w środku może jeszcze, albo wam tak odwrócę, żebym... Pokażę wam mniej więcej wielkość. O, jak ja jestem, to, to, to tak mniej więcej ta wielkość tej wieży jest. Jeszcze, słuchajcie, wejdziemy tam do... Znaczy na szczyt to nie wyjdę, ale tutaj pod to. Widzicie, to tak wygląda od spodu. Tam można sobie tak... O, jesteśmy jakby pod wieżą na dole. Ha. Super. Jeszcze, jeszcze tutaj jest takie coś... E, jeszcze tu jest taka, takie coś, co z tego, co ja się zorientowałam, to jest chyba... To, to ma przedstawiać e, wieżę telewizyjną w, w Berlinie prawdopodobnie to, ta kula. Ale możecie też sobie zobaczyć, czy wam to przypomina. Ja tak patrzyłam, że to chyba jest to. No i widzicie, tam jest takie, że się odbija wszystko w tej kuli. Także tak to wygląda. Scyzoryk, Kielce też są piękne. A, i mi komplementuje, że ładnie wyglądam. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Także, o. I no i tak, i tutaj w sumie, no to dalej można jeszcze iść, tam jest dalej Wisła. Ale tak to wygląda chyba. Co ja tu jeszcze mogę pokazać więcej wam? Chyba już tyle. Jeszcze wrócę może na tą wieżę kawałek, żebyście mogli popodziwiać. Także możecie Możecie, o, o, patrzę, co tu Dorotka pisze. Wieża fajowa, ja muszę spadać, ale fajnie było. Utulam Aga. Dzięki Dorotka, ja już będę zaraz kończyć. Dzięki, dzięki. Dzięki Ci, że byłaś. No i tak jak widzicie, ta wieża wygląda. Jeszcze wam mogę trochę pokazać, żebyście mogli powiedzieć, że widzieliście dzisiaj wycieczkę na wieżę Eiffla i że w Krakowie właśnie mamy taką wieżę. Co wam tu... O, no tak jeszcze pokażę ją do góry. Z bliska to tak widzicie. Tutaj porobili też takie... No pewnie to naśladuje tą, tą całą główną wieżę, no nie? Eifflowską. Natomiast metal, nie wiem dokładnie jakie to jest tworzywo. Takie słychać. Ale nic tu nie rdzewieje. To jest tak zrobione porządnie, że nic nie rdzewieje. Tutaj jest jakby taka półeczka, że myślę, że to jest takie pięterko zrobione, nie? Tak wygląda na to pięterko niższe. Potem jest pięterko wyższe, także wszystko jest bardzo, myślę, no jest jakieś podobieństwo. E, Aga to <laughs> swojska działka, a no jak to jest komplement, to dziękuję bardzo. <laughs> Dobra, także słuchajcie, tak tu się prezentują nasze, nasze te, to, to, to się dowiedzieliście coś o Krakowie więcej, mam nadzieję, bo u mnie są takie właśnie nietypowe rzeczy, głównie przyrodnicze, więc tak, więc słuchajcie, dziękuję wam bardzo za obecność i uważajcie na siebie, bo pogoda jest taka, że może coś tam padać ostro, więc jak macie jakieś ogródki, czy tam, nie wiem, domki, czy coś, to trzeba zabezpieczyć wszystko. A dzisiaj to już na tyle i do zobaczenia. Dzięki za subiki nowe i dzięki za obecność dzisiaj. Trzymajcie się, trzymajcie się, pa pa.